Witam Cię w sercu słonecznego Alicante, na promenadzie, która jest symbolem miasta. Mam dziś przyjemność zaprezentować Ci wyjątkową nieruchomość, która łączy nowoczesny i śródziemnomorski design z urokiem miejskiego stylu życia. Jeśli marzysz o zamieszkaniu w Alicante na Costa Blanca, to musisz poznać tę ofertę. Kompleks oferuje luksusowe i komfortowe wnętrza, a większość z nich będzie posiadała przestronne tarasy z malowniczymi widokami na Morze Śródziemne. Dodatkowo bliskość tętniącego życiem centrum Alicante sprawia, że jest to doskonałe połączenie spokoju nad morzem z dynamiczną miejską atmosferą. Nowy kompleks mieszkalny to przestronny, w pełni wykończony obiekt, który zachęca do relaksu w słonecznej Hiszpanii. Dostępne będą 53 mieszkania o powierzchni od 62 do 134 m2, zaprojektowane z myślą o komfortowym życiu nawet dla najbardziej wymagających przyszłych mieszkańców. Osiedle oferuje apartamenty z jedną, dwoma, trzema i czterema sypialniami, zapewniając wysoką jakość wykończenia. Kuchnie będą posiadały zabudowę z wysokimi i niskimi szafkami oraz blat kwarcowy. W cenie otrzymamy także płytę indukcyjną, piekarnik, mikrofalówkę, zmywarkę oraz lodówkę. Ściany i podłogi w łazienkach zostaną pokryte gresem porcelanowym, a na wyposażeniu znajdziemy podwieszoną szafkę z umywalką oraz wannę lub kabinę prysznicową. Sypialnie będą wyposażone w funkcjonalne szafy modułowe z półkami i z wieszakami, a elegancki design wkomponuje się w całość wystroju nowoczesnego apartamentu. Apartamenty wyposażono także w oświetlenie LED, a podłoga w salonie i w sypialniach będzie wykonana z materiału imitującego drewno, co zapewni estetyczny efekt wizualny. Apartamenty będą posiadały klimatyzację z funkcją ogrzewania i chłodzenia, a także ogrzewanie podłogowe oraz system inteligentnego domu. Z kolei ciepła woda użytkowa będzie dostarczana przez system aerotermalny. Do każdego apartamentu przypisano jedno miejsce parkingowe z instalacją do ładowania pojazdów elektrycznych oraz komórkę lokatorską. Ten niezwykły projekt wyróżnia się unikalnymi częściami wspólnymi na dachu, co jest prawdziwą rzadkością w miejskim krajobrazie. Kompleks oferuje basen na dachu, taras słoneczny z pięknymi widokami na morze, a także social club i siłownię. Dodatkowym atutem nowego osiedla jest jego lokalizacja. 10 minut spacerem do centrum Alicante, 1 km do dworca autobusowego i kolejowego, 10 km do lotniska w Alicante, a pełną gamę usług miejskich znajdziesz w zasięgu ręki. Nie przegap tej kulinarnej perełki w centrum miasta. Mercado Central to raj dla smakoszy, oferujący świeże produkty i lokalne przysmaki kuchni hiszpańskiej. Port jachtowy w Alicante to luksusowe miejsce dla miłośników jachtów, oferujące idealne udogodnienia i piękne widoki, idealne do relaksu i spotkań nad morzem. Tam, gdzie kończy się promenada pod palmami, zaczyna się plaża Postiguet, blisko centrum miasta, a zaledwie 2 km od nowego osiedla. Mieszkając w Alicante z pewnością nieraz odwiedzisz parki z majestatycznymi fikusami, które wzbogacają miejski krajobraz.
Polecam Ci także odwiedzić jedną z najlepszych cukierni w mieście. Ulica Grzybów jak z bajki to tętniące życiem serce miasta, w którym znajdziesz mnóstwo restauracji i sklepów. Skosztuj lokalnych przysmaków w postaci tapas, od owoców morza po dania mięsne w autentycznej atmosferze hiszpańskich barów. Santa Cruz to urokliwa dzielnica z wąskimi uliczkami i domami, idealna na spacery, by poczuć atmosferę hiszpańskiej kultury. Zamek Świętej Barbary to obowiązkowy punkt na mapie Alicante. Z zamku zobaczysz spektakularne widoki na miasto i Morze Śródziemne. To doskonałe miejsce na wędrówki i odkrywanie uroków tego regionu. Nowy kompleks w słonecznym Alicante to nie tylko miejsce do zamieszkania, ale styl życia, który proponuje nowoczesne rozwiązania. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, skontaktuj się ze mną po więcej informacji lub odwiedź naszą stronę costaagent.com po więcej ofert. Do zobaczenia w Hiszpanii.